W środowy wieczór media obiegło skandaliczne nagranie z udziałem polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy w kontrowersyjny sposób dyskutowali o prokurator Ewie Wrzosek. Mimo prób uzyskania komentarza od Jarosława Kaczyńskiego, niewyparzony język prezesa PiS tylko podgrzał atmosferę. Oto, co wydarzyło się podczas demonstracji pod prokuraturą okręgową w Warszawie.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
W środku tygodnia, w środowy wieczór, media zapełniły się szokującym nagraniem, które wprawiło opinię publiczną w osłupienie. Znaleźli się na nim politycy z rządzącej partii Prawo i Sprawiedliwość, prowadzący rozmowę na temat prokurator Ewy Wrzosek. Dziennikarze nie szczędzili wysiłków, by w Sejmie podejść do samego Jarosława Kaczyńskiego i uzyskać od niego komentarz dotyczący tej burzliwej sytuacji. Lider PiS odpowiadał bez ogródek, nie bawiąc się w dyplomatyczne konwenanse i używając dosadnych słów. Partia polityczna PiS zorganizowała demonstrację przed budynkiem prokuratury, chcąc zamanifestować swoje stanowisko. To wydarzenie przywołało na myśl inny istotny moment związany z PiS, który miał miejsce w sobotę, 15 marca. W tym dniu życie straciła Barbara Skrzypek, która przez wiele lat była ważną osobą w bliskim otoczeniu Jarosława Kaczyńskiego. Zaledwie kilka dni przed śmiercią, 66-latka złożyła zeznania jako świadek w dochodzeniu dotyczącym działalności spółki Srebrna. Rozmowę z nią prowadziła nie kto inny, jak prokurator Ewa Wrzosek. W wyniku tego przesłuchania w kręgach politycznych pojawiły się sugestie, że istnieje zależność między tym wydarzeniem a nagłą śmiercią pani Barbary. Partia odpowiedziała demonstracją mającą na celu ukazanie swojej perspektywy, a wydarzenia przybrały niespodziewany obrót, co dziennikarze później okrzyknęli skandalem. 3 dni później, 17, politycy PiS pojawili się tłumnie pod siedzibą prokuratury okręgowej w Warszawie, odpowiedzialnej za ówczesne dochodzenie. Manifestacja przyciągnęła uwagę mediów, gdyż Jarosław Kaczyński wystąpił z płomiennym przemówieniem, twierdząc, że Polska zmaga się z tak zwaną demokracją walczącą i że mamy do czynienia z pierwszą ofiarą tejże przebiegającej transformacji. Jego płomienne wystąpienie przyciągnęło licznych obserwatorów, w tym dobrze znaną prokurator Ewę Wrzosek. Udział w wydarzeniu wzięło wielu znanych polityków, wśród nich Jacek Ozdoba i Marek Suski, którzy znaleźli się w centrum niecodziennie gorącej rozmowy. Wszystko to zarejestrowały obecne na miejscu kamery jednej z głównych stacji telewizyjnych w kraju, co dodatkowo zwiększyło rozgłos całego zajścia. W trakcie niedawnego wywiadu Jacek Kaczyński został zapytany o nagranie, które wzbudziło wiele kontrowersji i wywołało oburzenie wśród społeczeństwa. Nagranie to zawierało nieoczekiwane i szokujące rozmowy pomiędzy politykami związanymi z Prawem i Sprawiedliwością, które szybko stały się przedmiotem licznych publikacji w mediach. W rozmowie można było usłyszeć wypowiedzi Jacka Ozdoby, który zaskakująco powiedział, że popchnie jakąś osobę, używając przy tym wulgarnych słów. Na tę kontrowersyjną uwagę zareagował Marek Suski, sugerując, że powinno to być zrobione delikatnie.
Jacek Ozdoba wyraził opinię, że osoba, o której mowa, nie powinna się w ogóle pojawiać na zewnątrz, jasno dając do zrozumienia, że przewiduje, iż każde jej wystąpienie może zakończyć się upadkiem. Marek Suski dodał, że nawet najmniejszy dotyk mógłby doprowadzić do jej przewrócenia, co potwierdzili ich dalszymi komentarzami. Cała sytuacja została odebrana jako specjalnie zaplanowana prowokacja, której celem było wywołanie zamieszania i niepotrzebnej sensacji. Osobą, do której odnosiła się rozmowa, była prokurator Ewa Wrzosek, która nie pozostawiła tej sytuacji bez odpowiedzi. W swoich mediach społecznościowych odniosła się do tej sprawy, wyrażając zdumienie zachowaniem Jacka Ozdoby, zastanawiając się, czy rzeczywiście zamierzał posunąć się aż do przemocy fizycznej. W przeszłości prokurator miała skrytykować polityków PiS, porównując ich do grup działających w lasach po zakończeniu II wojny światowej i sugerując, że należy podjąć z nimi zdecydowane działania. Tego rodzaju wypowiedzi zauważone były przez dziennikarzy, którzy odebrali je jako prowokację z jej strony przed budynkiem prokuratury. Jacek Ozdoba postanowił bronić swojego stanowiska, argumentując, że Wrzosek jest zdolna do wszystkiego i że jej działania były próbą wywołania fizycznego konfliktu w celu podważenia reputacji Kaczyńskiego. Ozdoba dodał, że w przeszłości podejmował już kroki, aby ochronić swoich kolegów i zamierzał zrobić to ponownie, o czym otwarcie pisał, nie pozostawiając wątpliwości co do swoich intencji w tej kontrowersyjnej sytuacji. Prokurator, która w emocjonalnym wystąpieniu porównała polityków Prawa i Sprawiedliwości do organizacji partyzanckich działających w lasach po zakończeniu II wojny światowej, zasugerowała, że konieczne jest podjęcie zdecydowanych działań przeciwko nim. Dziennikarze obecni na miejscu ocenili, że jej wystąpienie mogło być celową prowokacją, mającą na celu wywołanie określonej reakcji. Sytuacja, która miała miejsce po przesłuchaniu pani Barbary Skrzypek, przyciągnęła uwagę mediów, które chętnie dyskutują o komentarzach i działaniach prokurator. W kontekście tych wydarzeń dziennikarze usiłowali dowiedzieć się, jakie jest stanowisko Jarosława Kaczyńskiego w sprawie. Członkowie prasy uchwycili moment, kiedy prezes PiS pojawił się w korytarzu sejmowym. Kaczyński jednak niechętnie odniósł się do zadawanych mu pytań. Stwierdził, że nie jest zaznajomiony z omawianymi kwestiami. W dodatku zaatakował dziennikarzy, twierdząc, że są oni częścią grupy powiązanej z działaniami osłabiającymi demokrację i niezależność kraju. Kontynuując, Jarosław Kaczyński podkreślił, że prasa nie posiada moralnych podstaw, by go o coś pytać. Te słowa skierował do Agaty Adamek, znanej dziennikarki współpracującej z TVN24, co odbiło się szerokim echem w mediach społecznościowych. W podobnym stylu prezes PiS odniósł się do skandalicznych wypowiedzi posła Ozdoby na temat prokurator Wrzosek, ponownie zapewniając, że nie ma wiedzy o tej sprawie. Jego stanowcza postawa była zauważona i komentowana przez licznych obserwatorów sceny politycznej.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.